No, w końcu dopłynęliśmy do Ciechocinka. Jesteśmy w Ciechocinku. Nawet nie wiedziałem, że to Ciechocinek. Zobaczyłem tylko namioty tyskie, to sobie pomyślałem, że tyle namiotów to na pewno napije się piwa. Co też stało się prawdą. Jestem w takiej przystani. No, tu sobie Ivan swobodnie gania. Nie ma tu żadnych przepisów. Nikt nie mówi, że to przepisy mówią, żeby pies był na smyczy, w kagańcu czy coś takiego. On sobie chodzi luzem. Tylko mnie zastanowiło, dlaczego tyle Niemców tu jest. Bo na pewno Niemcy, skoro tacy starzy i tu są, to są Niemcy. Nie, to są polscy kuracjusze. Klienci NFZ. Tak. Oni sobie przyszli nad wodę popatrzeć. I tak wygląda Wisła na wysokości Ciechocinka. Piękna rzeka. Do Torunia mamy około 22 km rzeką i próbujemy dzisiaj dopłynąć, a nawet jeszcze dalej.